Witam na naszym kanale YouTube. Nazywam się Linda Heusler i zapraszam bardzo serdecznie na wykład informacyjny, który niedługo opublikujemy na naszym kanale YouTube. Na wykładzie informacyjnym będzie przedstawione życie Bruna Gröninga oraz najważniejsze podstawy jego nauki. Będzie można również wspólnie przyjąć siłę, o czym mówił w tamtych czasach, co w efekcie końcowym stanowi dla nas dzisiaj kwintesencję. W tym wykładzie trzech lekarzy opowie nam o własnych doświadczeniach, jak również będą komentować medycznie udokumentowane uzdrowienia, tak abyście mogli Państwo spojrzeć na nie z innego punktu widzenia. Wyświetlony zostanie także przegląd ówczesnego i dzisiejszego czasu tak, aby Państwa zapoznać z kołem przyjaciół Bruno Gryninga. Przedstawimy Państwu przez lekarzy udokumentowane uzdrowienia, a także uzyskacie wgląd w naukę i życie Bruno Gryninga. Wykład będzie tak prowadzony, aby Państwo mogli całym sercem wziąć w nim udział i w każdej chwili do niego wrócić. Premiera na YouTube odbędzie się w niedzielę, 17 października o godzinie 17. Serdecznie wszystkich zapraszam.